Modlitwa do Niebieskiej Królowej, zaczerpnięta z książki Dziewica Maryja w Królestwie Woli Bożej. Niepokalana Królowo, moja niebieska Mamo, przychodzę na Twoje matczyne kolana, aby się wtulić w Twoje ramiona jako Twoja ukochana córka i aby Cię prosić z najgorętszym westchnieniem w tym miesiącu poświęconym Tobie o największą z łask, ażebyś mi dozwoliła żyć w Królestwie Woli Bożej. Święta Mamo, Ty, która jesteś Królową tego Królestwa, pozwól mi w nim żyć jako Twoja córka, aby ono już więcej nie było bezludne, ale zamieszkałe przez Twoje dzieci. Dlatego też, wszechwładna Królowo, ja powierzam się Tobie, ażebyś kierowała moimi krokami po Królestwie Woli Bożej. A trzymając mnie mocno za rękę, pokierujesz całą moją istotę ku nieskończonemu życiu w woli Bożej. Będziesz moją mamą i Tobie, jako mojej mamie, zawierzam moją wolę, abyś mi ją wymieniła na wolę Bożą, a wtedy będę pewna, że już nie opuszczę Królestwa Woli Bożej. Proszę Cię więc, oświeć mnie, abym mogła zrozumieć, czym jest wola Boga.